Twój Hymer, pomijając oklejenie, które widzimy na pierwszy rzut oka, no, wyróżnia się na drodze na pewno. Wiem, że jest bardzo mocno doposażony, widzę markizę, wiem, że są panele fotowoltaiczne, ale jest zdecydowanie więcej smaczków.
Z elementów, o których powiedziałeś, czyli doposażenie tego samochodu, to jakby jednostka napędowa, czyli 2.2, nie ma już tych jednostek, jest skrzynia biegów, więc oprogramowanie dopisane i do silnika, i do skrzyni biegów.
Dobra, czyli silnik zchipowany w taki sposób, żeby był jak najlżej użytkowany.
Tak.
170 koni, automat, jaki przebieg mniej więcej?
26 tysięcy.
26 tysięcy od początku w Twoich rękach, użytkowany w 100% u Ciebie.
Tak.
To wersja do 3,5 tony dla czterech osób, wręcz niespotykana wersja.
Tak.
Widzę, że system multimedialny, wielofunkcyjna kierownica, więc pakiet premium, jeśli chodzi o szoferkę. No i klucz całego nagrania. Ile chciałbyś uzyskać za tego kampera? Za ile go wystawiamy?
Najlepiej mi go było chyba zlicytować. Kto da więcej?
<laughs> No możemy też taką formę obrać, ja nie widzę problemu.
Natomiast